Siemanko, z tej strony Yankesik18 i chciałbym wam przedstawić program Action firmy Mirillis do nagrywania gier, pulpitu i no w sumie chyba tyle. No zresztą zaraz dojdziemy do wszystkiego podczas omawiania tego programu. Dobra, to może zacznijmy tutaj. I tutaj mamy ścieżkę, do której będą się nam zapisywały filmiki z gier podczas nagrywania. Tutaj mamy wolne nagranie do 3427. Czekajcie, o co tutaj chodzi? Tu chyba ile dysk ma pojemności, tak mi się wydaje. A tutaj jest ile mamy wolnego miejsca. Tutaj jak widzicie nagrywam podczas nagrywania pulpitu gry, jak nagrywamy grę, tego nie widzimy. Jest tutaj jak długo trwa nagrywanie, czy mikrofon jest włączony i jest tutaj nazwa, pod jakim będzie ona zapisana. On zapisany. Tutaj mamy usuwanie, na przykład zaznaczamy tam 1, 2, usuwamy, na razie tego nie zrobię, bo nagrywam. Odtwarzanie, Action ma program do odtwarzania plików, które nagramy. Tutaj można otworzyć katalog docelowy. Tu chyba nie wiem, co to jest. Wrzucenie na Facebooka i na YouTube'a. Nie polecam, to znaczy nie używam, wolę przez YouTube'a normalnie wejść na stronę YouTube'a i wrzucić to. Dobra, co nagrywam? F9 to przycisk nagrywania, można oczywiście zmienić. Tryb nagrywania, tryb gry, pulpit i obszar aktywnego pulpitu, czyli wybieramy jakiś tam obszar, który będziemy nagrywali. Format pliku AVI, MP4 albo Intel MP4, Intel, nie wiem, o co w tym chodzi. Ja nagrywam AVI. Dlaczego? Może więcej zabiera miejsca, o wiele więcej, ale po pierwsze nie mam problemu z renderem tego pliku i po drugie jakość dźwięku i obrazu jest lepsza i można ją lepiej zedytować, wyrenderować, że tak się wyrażę. Rozmiar wideo oryginalny, oryginalny, nagrywam oryginalny, bo mam po prostu słabszy komputer. Jeżeli miałbym lepszy komputer, to mógłbym na przykład nagrywać 720, 1080, co kto woli. Ja wolę nagrywać tym, tak czy tak renderuję, więc nie ma problemu. Klatki, ilość klatek na sekundę. No, mam 60, a jak teraz patrzę, powinienem zmienić na 30, a nie zmieniam, bo nie wiem, czy nie wywali mi nagranie, ale polecam 30, 30 polecam, ponieważ YouTube ma obsługuje 30 klatek na sekundę, więc to będzie chyba najlepsza opcja. Długość nagrania. Możemy wybrać, jak długo nagrywanie będzie trwało. Czyli na przykład włączamy nagrywanie na 20 minut i po 20 minutach wyłącza się nam nagrywania. Ja sam tego nie używam, ponieważ ja po prostu nagrywam i muszę znaleźć moment, w którym mogę przerwać odcinek, tak? Więc nie ma sensu, że po 20 minutach na przykład nagrywam, nagrywam i nagle koniec nagrania, bo mu 20 minut minęło. Bez sensu. Nie wiem, może komuś się przyda. Użyj trybu Perfect Video Match. To jest tryb do na przykład jak włączamy YouTube'a i chcemy coś z YouTube'a nagrać, jakiś filmik, który jest już wrzucony na YouTubie, nagrywany i ten tryb nagrywa idealnie tak samo. Te same ustawienia, to wszystko. Całkiem ciekawe, ja nie używam. Nagrywaj dźwięki z systemu. To musimy mieć zaznaczone, ponieważ inaczej nie będzie nam nagrywało dźwięków z gier. I tyle w temacie. Pozwól, nie wiem, nie używam. Kiedyś czytałem, jak przed kupnem programu czytałem, o co chodzi, więc... ale nie pamiętam teraz. Mam mikrofon, zawsze nagrywam. Teraz nagrywam. Przeważnie nie nagrywam, nagrywam za pomocą Audacity, ale że nagrywam actionem, nie wiem, jak to wymienić, tym programem, film, poradnik o tym programie, więc nagrywam mikrofon od razu. To jest nowa opcja, weszła nowa opcja do streamowania, po prostu streamowania. Ja mam za słabego laptopa i za słabe łącze, żeby móc cokolwiek robić, ale próbowałem i no działało, no po prostu działało. Mamy rozmiar wideo, klatki, bitrate, nazwę serwisu, na przykład mamy jaki tam chcemy wybrać, serwer i klucz strumieni. To mamy klucz strumieni na przykład na Twitch, musimy, każdy ma swoje, czy zakładania konta. Włączamy i tam streamuje, tak. Ciekawa opcja. Ale trzeba wykupywać subskrypcję za ileś tam złotych. Ja nie streamuję, więc się nie wypowiem. Nagrywanie dźwięku. Jak widzimy, można nagrać sam dźwięk. Format wyjściowy WAV. Długość nagrania. To samo co przy nagrywaniu dźwięku, nagrywaniu filmów, pozwól na nagrywanie dźwięków kanału. To samo, nagrywaj ciszą. Ja nie nagrywam, więc tutaj nic nie zmieniałem. Tak było, jak było, tak było. Więc nie wiem. Pomiar wydajności. Tutaj mamy specyfikację naszą.
Długość nagrania, tak jak wcześniej było. Po prostu sprawdza, czy nasz komputer da radę nagrać na przykład jakąś tam grę, czy coś takiego. Dobra, zrzut ekranu. Można robić screen ekranu F12, nie używam tego, nie potrzebuję. Tutaj mam format i obszar zrzucenia. Jeżeli ktoś to potrzebuje, to może zresztą. Sknijmy, nagrywa się dalej, nagrywa się dalej. Mamy naszego screen. I mamy tutaj otwórz, otwórz, sobie zaznaczymy tutaj. A tutaj było coś, a to samo było. Dobra, ustawienia, czyli to, co jest najważniejsze. Aplikacja zawsze na wierzchu, nie, tego nie używam. Sprawdzaj dostępność aktualizacji, uruchom aplikację w trybie zminimalizowanym, czyli okno action przed rozpoczęciem nagrywania pulpitu. Tego nie mogłem zaznaczyć, ponieważ nie mógłbym opowiadać o tym. Pokaż okno action po zakończeniu nagrywania pulpitu. Jak mamy to zaznaczamy, to możemy to zaznaczyć i podczas nagrywania to po prostu okno zniknie i jak przestaniemy nagrywać, to się pojawi. Język oczywiście. Opcje nagrywania. Jakość wideo normalna. Ja używam normalnej. Zakres wejściowy 0,200 coś gdzieś używam. Nagrywaj poprzez wszystkie zlecenie procesora. Myślę, że to jest bardzo ważne. Nie tylko dla słabszych komputerów, ale jak mamy problem z grą. To znaczy myślę, że jak nagrywamy jakąś słabszą grę, to myślę, że można to wyłączyć, ale czy... Zresztą nie wiem nawet w sumie, nie myślałem o tym. No ja mam zaznaczone po prostu, tak jest już jasne. <laughs> Nagrywaj kursor myszki w wizji kliknięcia myszki. Ja nie lubię tam jak mi coś tam klika. Przecież widzicie, co ja klikam, tak? Używaj nakładki graficznej, tak jak na przykład jeżeli ktoś oglądał streamy z League of Legends, tam na przykład jest inny obraz tego całego interfejsu. Można to chyba używać, tak mi się przynajmniej wydaje. Ja nie używałem, a wydaje mi się, że to tak samo działa, po prostu nakłada coś obraz, nakłada coś nam i wtedy to tak nagrywa. Tryb nagrywania. A, kamerka. Nie nagrywaj. Zależy jak chcemy. Możemy ustawić pozycję.
Druga kamerka, nie wiem po co to jest. Ustawienia wyświetlania. A dwie kamerki, a chyba, że tak. To tak bardziej jak ktoś się bawi, nie wiem, no na przykład co mógłby się bawić. Nie wiem, albo jak gramy koopa chyba, o właśnie, jak gramy koopa na przykład na tak zwanym lanie, że ja siedzę i kolega koło mnie siedzi, mamy dwie kamerki, możemy dwie kamerki nagrywać. Ciekawe, nie używam kamerki na razie, nie wiem, czy będę używał. Mikrofon, ustawienia domyślne. Tak czy tak można zmienić, zależy jak mamy na przykład trzy mikrofony. Mi, jak podłączam swój mikrofon, to mi od razu ustawia ten jako domyślny, więc nie muszę tutaj zmieniać. Głośność, nagrywaj mikrofon do osobnej ścieżki dźwiękowej. Można nagrać mikrofon do osobnej ścieżki dźwiękowej i wtedy na przykład można za pomocą Audacity zmienić. Ja wolę od razu Audacity nagrywać. Co to lubi. Dźwięk systemowy. To samo co w mikrofonie, tylko że to co wychodzi z komputera, że tak powiem. Balans dźwięku. Jak widzimy, mikrofon bardziej, bo mój komentarz jest ważniejszy niż same dźwięki gry. Oczywiście można zmienić w mikserze dźwięków, można zmienić. Na przykład to będzie ciszej, ale no, co kto woli. Bitrate, oczywiście bitrate można zmienić. Ustawienia HUD, to jest ważne. Ukrywaj HUD podczas nagrywania pulpitu. Jeżeli bym tego nie nacisnął, to tutaj byście mieli ilość klatek, tam jakie mamy, coś tam jeszcze by było. Może to tak bardzo nie denerwuje, ale ja tak czegoś takiego nie lubię. Nie nagrywaj HUD w grach i aplikacjach. To samo, tylko że podczas nagrywania gier i aplikacji tego nie ma. Ukryj HUD podczas uruchomienia action. Ja nie ukrywam. Po co? O, pozycja startowa HUD. To mam, można, kto chce, kto gdzie chce, obojętnie. Ja mam tutaj, ponieważ... Dlaczego mam tutaj? Ponieważ podczas nagrywania filmików z League of Legends zasłaniały mi statystyki i nie mogłem, i no może ich nie mogę za pomocą taba bądź otworzyć te statystyki, ale jednak wolę ciągle patrzeć i ciągle widzieć, co się dzieje. Dobra, ustawienie eksportowania. Używaj akceleracji sprzętowej kodowania wideo. Zależy od karty graficznej. Ja używam Intel Quick Video. Nie potrzebuję żadnej cud, że tak się wyrażę. Eksportuj kod myszki. To chyba, nie wiem. A, czy chwila. A, To o to chodzi. Dobra, to chyba jest, że podczas eksportowania plików na YouTube'a, podczas programu, tak jak widzieliście, tutaj mamy, można przejść na YouTube'a, to tutaj mamy te ustawienia całe. Automatycznie można podzielić automatycznie na części. No, jeżeli ktoś tego będzie używał, to dlaczego nie? I skróty klawiszowe, każdy program powinien mieć. Nagrywanie wideo można zmienić wszystko F9, dźwięk F10, to co jest. Test średni frame rate chyba. F10 pokaż ukryj HUD, można pokazać ukryć HUD. PCA HUD to chyba jest, jak się zmienia, nie wiem, jak to się zmienia, bo nie patrzyłem. Zmieniam aktywny pulpit, nagrywaj mikrofon, wykrywaj framerate, nagrywaj mikrofon, jak ustawimy, że nagrywamy na przycisk. Pauza, wznowienie nagrywania gry wideo to jest bardzo przydatne, jak na przykład nagrywamy coś i musimy na chwilę wstrzymać, po prostu Shift F9 i później Shift F9 i nie ma przejść, nie widać tylko, że zatrzymaliśmy. Naprawdę bardzo fajna opcja, za to ten program naprawdę lubię. Zatrzymaj i usuń nagranie, podaj zakładkę, oznacz nagranie wideo jako ulubione i uruchom kamerkę. I to w sumie chyba to wszystko, co chciałem tutaj powiedzieć. Tak, to wszystko. A więc dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że skusicie się na ten program, ponieważ naprawdę go polecam. I myślę, że pomogłem, omówiłem parę rzeczy ważnych. A więc dzięki za oglądanie i do kolejnego poradnika. Na razie.